Dzień dobry, godzina 16, więc zapraszam na program Ciekawostki. Czy człowiek jest jedyną świadomą istotą w kosmosie? Czy też istnieją wyższe cywilizacje i istoty międzywymiarowe, które obserwują i współpracują z nami? W tym odcinku zagłębiamy się w wiedzę Keylonta, badając kontakt z wyższymi cywilizacjami oraz naturę istot funkcjonujących w wymiarach równoległych do naszego. Poznamy ich rolę w ewolucji świadomości człowieka i w harmonizowaniu energii Ziemi i wszechświata. W tradycjach Keylonta mówi się o istnieniu zaawansowanych cywilizacji, które operują na wyższych częstotliwościach energii i świadomości. Te cywilizacje są często postrzegane jako opiekunowie rozwoju duchowego ludzkości. Ich technologia nie polega na maszynach, lecz na pracy z energią, dźwiękiem, światłem i kodami energetycznymi, które współgrają z matrycą życia. W kontaktach z człowiekiem ich celem jest przekazywanie wiedzy, uzdrawianie pola energetycznego i wspieranie ewolucji świadomości, a nie ingerencja w wolną wolę. Wyższe cywilizacje można traktować jako mentorskie istoty, które prowadzą ludzkość ku wyższym wymiarom istnienia. Istoty międzywymiarowe, kim są i jak je rozpoznać? Istoty międzywymiarowe to byty, które funkcjonują poza naszym fizycznym wymiarem, w przestrzeniach równoległych lub subtelnych. Mogą pojawiać się w snach, wizjach, medytacjach, a czasem jako niewidzialne przewodnictwo w codziennym życiu. Ich energia jest często odczuwalna jako czuła, harmonijna lub niosąca wibracje wyższej mądrości. Nie są one jednorodne. Istnieją istoty neutralne, opiekuńcze i te, które pozostają obserwatorami. Ich kontakty z człowiekiem są zazwyczaj subtelne i wymagają rozwiniętej percepcji energetycznej i intuicji. <clears throat> Kontakt z wyższymi cywilizacjami i istotami międzywymiarowymi może przybierać różne formy. Telepatia, bezpośrednia wymiana myśli i impulsów energetycznych. Kolejne to wizje i sny, obrazy, symbole i informacje pojawiające się w stanie podwyższonej świadomości. Kolejne to synchroniczności, niezwykłe zdarzenia, które prowadzą człowieka na ścieżkę odkrywania wiedzy i rozwoju. I kolejny przepływ energii, odczuwalna interakcja energetyczna, która wpływa na emocje, intuicję i pola energetyczne. Wszystkie te formy komunikacji wymagają otwartości, wrażliwości i harmonii wewnętrznej, aby kontakt był klarowny i pozytywny. Jaka jest rola kontaktów w ewolucji ludzkości? Wyższe cywilizacje i istoty międzywymiarowe nie ingerują przymusowo, ale wspierają rozwój kolektywnej świadomości. Pomagają przywracać połączenie człowieka z kosmicznym porządkiem. Wspierają uzdrawianie blokad energetycznych i rozwój intuicji. Ich obecność inspiruje do świadomego uczestnictwa w ewolucji duchowej, pokazując, że człowiek nie jest sam w procesie rozwoju i odkrywania prawd kosmosu. Kontakt z tymi bytami może przyspieszać proces transformacji świadomości, otwierając człowieka na wielowymiarowe doświadczenie rzeczywistości. Podsumowując ten odcinek dzisiejszy ciekawostek, kontakt z wyższymi cywilizacjami Keylonta i istotami międzywymiarowymi pokazuje, że wszechświat jest żywą siecią świadomości, w której każdy człowiek może uczestniczyć. Otwartość, wrażliwość i praca z własnym polem energetycznym pozwalają na świadome odbieranie wskazówek i wsparcia z wyższych wymiarów. To opowieść o współpracy człowieka z uniwersalnym porządkiem, który prowadzi nas ku pełniejszej świadomości i harmonii z kosmosem.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. I jak zwykle, jeśli się podobał, proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Oraz już przypominam wielokrotnie, że możecie mieć wpływ na rozwój naszej telewizji poprzez dobrowolne wpłaty dowolnej kwoty na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Dzisiaj się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejny odcinek ciekawostek już za 2 dni. A dzisiaj życzę Państwu spokojnego, miłego, wesołego popołudnia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.